Na policyjnym filmie scena jak z filmu Mistrz kierownicy ucieka. Radiowóz dogania sportowe auto, a za kierownicą rzeczywiście mistrz, rajdowiec Krzysztof Hołowczyc. Na nagraniu, do którego dotarły fakty TVN, historyczny moment zatrzymania, uwieczniony przez policyjną kamerę.
Będzie pan sławny. Dlaczego? No bo dostanę pierwszy mandat od 20 lat.
Potem już tak miło nie było.
To był teren niezabudowany, gdzie dozwolona prędkość to 90, a auto Nissan rozwinął prędkość do 204 km na godzinę.
Policja jest pewna, w październiku 2013 roku na Krajowej Siódemce w pobliżu Mławy przed nosem patrolu drogówki przemyka auto. Funkcjonariusze ruszają w pościg. W prawym rogu ekranu widać, że gnają ponad 200 km na godzinę, by dopaść filmowany samochód. Potem włączają pomiar. W lewym dolnym rogu 204 km na godzinę przez niecałe 2 sekundy. Tyle, zdaniem policjantów, w tym momencie jechał Krzysztof Hołowczyc.
Ja jechałem normalną prędkością, ten pan z ogromną prędkością dojechał. Jeszcze raz zaznaczam, to jest prędkość radiowozu, nie moja.
Rajdowiec twierdzi, że policjanci mataczą, bo najpierw oskarżyli go o szybką jazdę w terenie zabudowanym, by potem zmienić zarzut. Mieli błędnie użyć radaru, byli za daleko, używali zbyt dużego powiększenia i źle celowali.
To by było w ogóle nielogiczne, żebym widząc nieoznakowany radiowóz jeszcze jechał 200 na godzinę, szalał.
Komenda Główna broni podwładnych, nawet jeśli udany pościg kończą takim okrzykiem triumfu, to ponoć fachowcy w swojej branży.